Cześć, witajcie, z tej strony Ilusion i chcę wam dzisiaj zaprezentować super modyfikację, która nazywa się Enchant Plus. Enchant Plus, jak sama nazwa wskazuje, dodaje nam coś związanego z enchantem, ale co? Jest to naprawdę świetna opcja, dzięki której naprawdę nie będziecie mieli problemu. Na przykład chcecie mieć Sharpness 4, a za każdym razem wchodzi wam knockback czy inne rzeczy. No więc teraz za pomocą tej modyfikacji wkładamy na przykład miecz diamentowy, bierzemy Sharpness 4, nawet na 5 możemy, coś tu jeszcze możemy, tak knockback na 2, Fire Aspect 2, Looting 3 i to tyle, więcej nie możemy ulepszyć. I tutaj pokazuje nam, ile nas leveli to będzie kosztować. Oczywiście to będzie bardzo dużo leveli, tak jak w tym przypadku 91. Ale mamy już taki miecz, że każdy mob będzie padał na jednego hita. To samo jest z zbrojką. Możemy ulepszać na protection, na mniejszym. Czekaj, może będzie więcej. Nie, dobra. Na protection 4 tylko? Nie, nie możemy nic innego. Dobra, protection 4. Oj, nie zaenchantowałem. Klikamy tą ikonkę, 23 leveli, niedużo. No i teraz na przykład chcemy oddychanie pod wodą, czyli respiration, aqua affinity, czyli wydajność pod wodą, czyli możemy szybciej kopać pod wodą. No i jeszcze niech będzie protection zwykły. Już chyba więcej nie możemy. Tak. No i kosztuje nas 47 leveli. I teraz jesteśmy tak po prostu wykokszeni, że już żaden creeper, szkielet czy inny mob nie będzie nas denerwować. Będziemy mogli spokojnie budować pod ziemią. Także to tyle. Ta modyfikacja tylko tyle dodaję. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, łapkę w dół. No i tyle. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie. I tylko chciałem wam powiedzieć, że paczka na 1.4 powinna się ujrzeć w niedzielę lub na tygodniu, ponieważ czekam tylko na wyjście oficjalnie modloadera. Nie chcę ściągać jakiegoś szajstwa. Także to tyle. Dzięki, cześć i na razie.